Dziś zabijemy Bloodweba i Shardheada. Cześć, ja jestem Rafczes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejne dwa taskowe bossy do pokonania, gdzie wam pokażę drogę, jak się do nich dostać, żeby była jasność. Na ostatnim odcineczku Night od Zera pokazywałem, gdzie będę wbijał tego taska. Crystal Spidersy oraz Ice Golemy po 300 kili, które wykonałem w około 2 godziny, 3, coś takiego z haczkiem, tym oto ekiem, ze słabymi skillami. Pokonamy te bossy, zobaczymy, co nam z nich zleci. Generalnie, no z lotem na pewno tam szału nie będzie, ale też to nie są mocni zawodnicy. Zawsze kolejne punkciki nam się przydadzą do zabicia. No i kolejny materiał na kanale do playlisty Tibia Task Bossy. Chcemy zapełnić tą playlistę z taskowymi bossami w 100% i dzięki tej serii nie pominiemy żadnego bossa, tak mi się wydaje. Bossy w ogóle nie wymagające, proste, banalne. Task sam w sobie kiedyś przeze mnie znienawidzony i nie sądziłem, widzowie, że tak łatwo w sumie będzie takim kapciem pokonać te oto potwory, bo do najsłabszych nie należą, troszeczkę tam powastowaliśmy, ale generalnie warto. Wiadomo, z Ancient Scarabi, z bombistami, z tym taskiem to wiadomo, podjazdu nie ma, ale casualowo, jeśli chcecie i też zależy wam na osiągnięciach, to jak najbardziej można zrobić tego taska. Droga jest niebywale krótka, prosta i łatwa. Ja oczywiście pokażę jedną i drugą od depozytu, żeby nie było niejasności dla nowicjuszy, gdzie dobiec, jak dobiec, co bić. Po drodze Winter Wolfy oczywiście możecie sobie je bić. Zawsze to jakiś proficik zleci, jak możecie widzieć już dwie skórki, które na serwerze Dia kosztują 2300, czyli całkiem sporo. Tutaj akurat będą jakieś Crystal Spidersy, albo nawet Crystal Spider 1, drugi. Nie zbijamy, szkoda czasu. Zabierzmy się za tego bossa. Zobaczmy, czy on tak mocno kąsa, czy nie kąsa. Gdzie on się znajduje? Ej. <laughs> Dobra, gdzieś pewnie tutaj u góry się schował. A nie, na dole jest Bloodweb. Pewnie pijany. Dobra. No. Troszkę pancerza to on ma. Ale to już jest nasz mały gladiator, którego na spokojnie sobie zbijemy. I zobaczmy, jak wygląda lot. Oj.
Kostka lodu, hajsiwo i manasy. Także tak by wyglądał pierwszy boss. Lecimy do depo i biegniemy do kolejnego. Shardhead, czyli boss Ice Golemów. Również słabych potworków. Lecimy, pokażemy drogi. Nie liczę w sumie już na żadnego lota, że coś konkretnego nam tutaj wyleci, ale <laughs> niech już będzie. Lecimy zobaczyć, czy on nam nie sprawi jakiegoś psikusa. Tak poza tym, drodzy widzowie, jeśli są tutaj ludzie bez subskrypcji, no to śmiało, śmiało kopsnijcie tego suba, bo brakuje nam dosłownie kilkadziesiąt subów do 16 tysięcy, do tej pięknej cyferki. Tutaj również, idąc do tego bossa, widzowie, pamiętajcie, by sobie kupić czar lewitacji Exanihur Up Down. Jak najbardziej jest tutaj potrzebny, bo niestety jakoś się tutaj musicie spiąć, jakoś dojść. Pokazuję wam najkrótszą oczywiście drogę, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jest ona trudna. Po drodze pingwinki, bossy pingwinków można tutaj spotkać. Warto sobie przejść góra-dół. Oczywiście jeśli macie pobrane mapy w 100%, to możecie sobie, już macie znaczniki gotowe. Troszeczkę to nam ułatwia gierkę. My sobie również zobaczymy, bo czemu by nie. Teraz Cipsoft szykuje do nas kolejny update, który zrobi rewolucję z charmami, więc w sumie może będzie większa motywacja do wbijania tych charmów dla co po niektórych przynajmniej osób. Pingwina nie ma, ale za to lecimy po Shardheada. Zobaczyć, czy tam będzie. Po drodze, widzowie, jest opcja, by ropnął was Man in the Cave. Oczywiście to nie jest tak, że wy się ropacie. Jeśli ten boss się zrespił, to on was po prostu ściągnie liną do góry. Wiem, że to śmiesznie brzmi, ale tak to wygląda. Tak wygląda bicie tego bossa. Może będziemy mieli okazję zrobić z dwóch bossów 3. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, ale znając moje szczęście tibijskie, no to średnia. No niestety przebiegnijcie się tutaj w dwie strony. No nie ropną nas, no trudno, no trudno. Lecimy, sprawdźmy tutaj Shardheada. Łoj, ten to już jest w ogóle słabeusz. Jak wygląda lot? Również kostka lodu i śmieciowe itemy. Także widzowie, tak by wyglądała droga do tych dwóch bossów. Mam nadzieję, że co po niektórych zachęciłem oraz objaśniłem, jak tutaj dobiec. Nic ciężkiego, bym powiedział, że wręcz banalna rzecz. Także widzowie, życzę wam miłego dnia. Do zobaczyska na najbliższym streamie. Będzie on w piątek w późnych godzinach wieczornych po mojej pracy, czyli po godzinie 22. Także mam nadzieję, że was tam nie zabraknie. Trzymajcie się, na razie, dzięki, yo!